Witam Was, moi kochani, w tym szczególnym dniu. Dziś Wigilia, ale ja wychodzę do Was z taką małą prośbą, inicjatywą yy, i ze specjalnym zaproszeniem do udziału w konkursie. Za chwilę opowiem, o co mi dokładnie chodzi, natomiast jak widzicie za mną yy, przepiękna choinka z mojego rodzinnego domu, przypominająca mi czasy mojej młodości. Także czuję, czuję tą atmosferę świąt. Mam nadzieję, że Wy też siedzicie, czekacie pewnie na kolację, na wielką uroczystą, uroczyste spotkanie. Pewnie niektórzy z Was czekają już na Mikołaja, ale w tym oczekiwaniu chciałabym, żebyście się nie, nie nudzili, żebyście e, aktywnie spędzili ten czas i po prostu wykonali przepiękną pracę plastyczną na konkurs, o którym Wam za chwilę opowiem. Konkurs będzie polegał na wykonaniu przepięknej, jak zwykle zresztą w Waszym wykonaniu, ilustracji świątecznej do za chwilę przeczytanych przeze mnie wierszy. Mam nadzieję, że się nie znudzicie. Postaram, żeby to wszystko jakoś spięło się szybciutko, a i żeby było też ciekawe, ponieważ chcę jeszcze wykonać też z Wami szybciutko pracę taką plastyczną, ilustrującą właśnie dany wiersz. Słuchajcie, wiersze, które, tak jak mówiłam, za chwilę przeczytam, będzie można odtworzyć sobie i przeczytać jeszcze raz w późniejszym terminie, yy, przy pomocy też rodziców, nawet jeżeli ktoś ma yy, problemy z interpretacją wiersza. Yy, na naszej stronie teatru, czyli w w w kropka teatr kropka grudziądz kropka p l, tam będzie specjalna zakładka poświęcona właśnie świątecznej, wigilijnej ilustracji i naprawdę zachęcam. Za chwilę zobaczycie, ile za mną jest prezentów i nagród już przygotowanych dla Was. A w dalszej, w dalszych dniach będę oczywiście starała się przygotować jeszcze więcej upominków i niespodzianek. Liczę na to, że pomimo świąt i tego, że jesteście zaabsorbowani świętami, wydarzeniami i na pewno tym, co przyniesie Wam za chwilę Mikołaj, znajdziecie czas, żeby poświęcić i troszeczkę pobawić się manualnie, odstawić komputer, odstawić telefon i wykonać faktycznie manualnie, własnoręcznie taką ilustrację. Wszelkie szczegóły dostępne są oczywiście też, jeżeli chodzi o ten konkurs, na naszej stronie teatru, tak jak mówiłam. Zapytania można kierować bezpośrednio do mnie na lekcje plastyki. Oczywiście adresy też będą na stronie teatru. Tam są wszystkie wytyczne. Konkurs zaczyna się od dwudziestego czwartego grudnia, czyli od dziś, od tego specjalnego i szczególnego dnia dla nas wszystkich, do czwartego stycznia przyszłego roku. Natomiast rozstrzygnięcie nastąpi szóstego stycznia, wtedy, kiedy już macie ferie. I myślę, że to jest też fajna sprawa przyjść, wykonać taką pracę najpierw, a potem odebrać, przyjść do teatru i odebrać nagrodę. Wszelkie informacje, dla kogo ten konkurs jest, jak trzeba wykonać pracę, jaki format, znajdziecie tak naprawdę na naszej stronie. Zachęcam do obejrzenia. A teraz przejdę już do prezentacji wierszy.
Pierwszym takim wierszem będzie fragment wiersza Trąbki Świątecznej Poczty. Jest autorem tego wiersza jest Konstanty Ildefons Gałczyński. Już dzisiaj, który raz pędzi poczta przez las. Cóż, nie dziwota przed każdą gwiazdką. Pękają banie z manią pisarską. Jacek, co pióra nie bierze w ręce, nagle napisał listów dziewięćset. Pisze Alojzy, Funia i Mania, rośnie gwiazdkowa życzeniomania. Wczoraj w Krakowie na placu Kingi listy wypchnęły denko od skrzynki, bo tyle listów, któż by to zniósł? O, znów pocztowy wóz. Jeszcze ten mostek, jeszcze ta rzeczka i wiedzie poczta w mury miasteczka. Śnieg przed pocztą biegnie jak zając. Trąbki pocztowe gromko grają, listy, paczki stamtąd i stąd, wszystkim wesołych świąt. A tu w urzędzie cztery okienka. W każdym okienku piękna panienka. Ja, proszę pani, chciałbym do żony wysłać ekspresem list polecony. Również Marysiu w pobieżnym skrócie donoszę, że nam kanarek uciekł, a złote rybki zdechły w ogóle. Mm, zamęt szalony, całuję czule. A tu telegram do pana Anselma, żeby pieniądze wysupłał szelma. A tu paczuszka, w niej korniszony. Dziaduś na pewno będzie wzruszony, bo proszę pani, dobrze, gdy w święta wnuczuś o dziadku swoim pamięta. Chyba korniszon mu nie zaszkodzi. Telegram Szczecin, paczka do Łodzi. Pani wygląda jak anioł blond. Do widzenia, wesołych świąt. W nocy, w południe, w wieczór i z rana poczta haruje niezmordowana. Praca dzienna i warta nocna. Poczta, panowie, poczta, poczta. Słupy przy szosie, druty przy świerkach, jedzie samochód, pędzi telegram. Na bok, zające, z drogi, wrony, feluś gazu, list polecony. I dla cywilów, i dla armii, i do Wrocławia, i do Warmii. Do Szczebrzeszyna, do Szczecina leci i świeci dobra nowina. Pobłyskują jak kwiaty z łąki, z czapek pocztowych złote trąbki. Poczta, poczta, morze i ląd, wszystkim wesołych świąt. Mam nadzieję, że wiersz Wam się spodobał. Jest on na pewno radosny i optymistyczny w takim rytmie świątecznym, szybkim. Ale teraz chcę Wam troszeczkę uspokoić, ponieważ obiecywałam Wam w zapowiedzi, że ten odcinek będzie spokojny, będzie świąteczny i taki zrównoważony emocjonalnie, <laughs> więc tak naprawdę teraz będę powoli wyciszać atmosferę i przeczytam Wam wiersz Szkoda Ludwika Jerzego Kerna.
Kiedy choinka leśna dama włoży już swoje stroje, a w kuchni ciasto piecze mama, aż pachnie na pokoje. Wszystkich ogarnia podniecenie, nas i sąsiadów z boku. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. A pod choinką dobry święty, co ma brodzisko mleczne, podarki składa i prezenty dla dzieci tych, co grzeczne. Dzieci radują się szalenie wśród pisków i podskoków. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. A kiedy w końcu mama prosi do stołu, bo nakryte, to jakby anioł się unosił nad nami pod sufitem. Za gardło chwyta nas wzruszenie i łezkę mamy w oku. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. Prawda, że szkoda? Chcę Wam swoją historię ym, i opowieść, i podróż po wierszach zakończyć takim bardzo nostalgicznym wierszem i myślę, że to jest też ukłon w kierunku dorosłych, którzy odnajdą troszeczkę dzieciństwa i wspomną to, jak byliśmy dziećmi, bo ja też byłam dzieckiem i jak wyglądały nasze święta, nasze Boże Narodzenie. Słyszysz, jak wiatr życzenia niesie? Hula po polach i szumi w lesie, jak stuka w okna, wchodzi w kominy i obserwuje dziecięce miny? Jeśli to słyszysz, to zamknij oczy, niech świat z dzieciństwa znów w życie wkroczy. Poczuj makowca zapach wspaniały, zobacz za oknem świat cały biały. Już karp się smaży, kompot gotuje, mróz znów na szybach kwiaty maluje, a ty, radosny z iskierką w oku, szukasz gwiazdora, czekasz do zmroku. Teraz, choć wiosen trochę przybyło, to wiatr ten sam szumi nam miło. Ja razem z wiatrem ślę wam życzenia, niechaj się spełnią wszelkie marzenia, a pierwsza gwiazdka, świecąc o zmroku, niesie wam radość w tym nowym roku. Myślę, że te wiersze spodobały się tak małym, jak i dorosłym, którzy, mam nadzieję, oglądają razem z wami to specjalne wydanie. Zapraszam Was serdecznie do wykonania pracy w oczekiwaniu na Mikołaja. Być może dostaniecie jakieś takie specjalne, świąteczne natchnienie i wykonacie na pewno fantastyczne prace, które będą podlegać ocenie i naprawdę staram się, będę starała się nagrodzić jak najwięcej osób, żeby Wasze buzie w nowym roku były od tego początku nowego roku uśmiechnięte od ucha do ucha, bo tak powinny wyglądać dziecięce buziaki.
Teraz zapraszam Was serdecznie do wykonania takiej pracy. Oczywiście czekając na Mikołaja nie mam za dużo czasu i dlatego tę pracę postaram się wykonać szybko i tak bardzo schematycznie. Natomiast Wy macie o wiele dłuższy termin i dlatego te prace na pewno będą bardzo kolorowe, bardzo soczyste, bardzo świąteczne i po prostu powalające na kolana. Jak widzicie, dzisiaj jestem w innym miejscu, nie mam stołu, ale pomogę sobie kalendarzem świątecznym mojego dziecka. Pomogę sobie dlatego, żeby Wam też pokazać, jak wykonać taką, taką pracę, jak zilustrować dany tekst i przenieść swoje myśli, swoje wyobrażenia i interpretację słowną na grafikę, na ręczne wykonanie, na rysunek. Słuchajcie, ja się zainspirowałam pierwszym wierszem, który dotyczył Poczty Polskiej i świąt i dlatego moja praca szybciutko będzie y, dotyczyła też właśnie tego tematu. Postanowię sobie gdzieś narysować taki właśnie świąteczny samochód Poczty Polskiej z napisem Poczta. On tutaj będzie miał oczywiście okna. To jest taki rysunek, może y, nie jest taki realistyczny, ma być świąteczny, ma być śmieszny. Poczta Polska, tutaj oczywiście światła, rura, z rury musi iść dym. Jest gdzieś ulica, jest gdzieś kamienica, są różne domy, które narysuję tutaj, tak? Gdzieś tu może być duży blok i sobie zrobię świąteczne okna, w których są świąteczne choinki. Oczywiście wy możecie sobie to przedstawić w kolorze i bardzo y, ciekawie i bardzo ładnie. Ja to chcę zrobić szybciutko i tak, żebyście widzieli, że i na kolanie można wykonać jakąś y, ciekawą pracę. Posługuję się tutaj takim, no może niespecjalnym, ale takim fajnym. Lubię ostatnio nimi wykonywać jakieś takie szybkie prace. Długopisem żelowym. On jest srebrny, nie wiem, czy widzicie dokładnie. Tu zrobimy jeszcze taki fajny komin. Drzwi mogą być jasne. Tu zrobimy duże okno, które gdzieś tam podzielimy sobie. Zrobimy jakieś anteny i też imitację rysunkową śniegu na, i sopli na budynkach, na blokach, na kamienicach. Tu będzie typowy nasz grudziądzki wieżowiec z wieloma oknami, w których są małe choineczki widoczne, świecące. Ja bardzo lubię chodzić po naszym mieście i w ogóle w okresie takim przedświątecznym i czasem jak gdzieś jeździmy, to zawsze liczę i oglądam choinki i patrzę, jak one ładnie się prezentują. Uwielbiam okres świąt, jest to taki powrót do mojego dzieciństwa, do najpiękniejszych świąt, ponieważ to wtedy czekaliśmy na Mikołaja, to wtedy zdarzały się prawdziwe cuda.
I tak naprawdę wtedy działa się niesamowita magia. I teraz wy też, mam nadzieję, że czujecie, mimo tego, co się dzieje za oknami, mimo tego, że obostrzenia coraz bardziej zaciskają taką pętlę na nas wszystkich, to, to mam nadzieję, że ten duch świąt jest w was, jest w nas i pomoże nam tak naprawdę przetrwać te trudne czasy. A nic tak nie koi i nic tak nie pomaga oderwać się od trudnej rzeczywistości, jak sztuka właśnie, jak plastyka, ponieważ ona jest takim wypełnieniem tego wolnego czasu, czasem takiego, takiej pustki, która, która gdzieś się tworzy i tak naprawdę człowiek nie wie, co ze sobą zrobić i to niezależnie od tego, czy mamy talent, czy nie mamy talentu, warto jest po prostu usiąść i sobie coś tam podłubać. I to nie tylko, e, tak jak zawsze mówię moim dzieciom, dlatego, żeby być artystą, ale żeby po prostu uwrażliwić się, żeby troszeczkę ta ręka pracowała inaczej. Ja często mówię, że teraz w tym momencie, kiedy jest ta pandemia, e, zapominamy o, o naszych dłoniach, o rękach, o sprawności manualnej, takiej motorycznej, małej tak zwanej motoryce i to jest bardzo ważne, ponieważ ta ręka musi się ćwiczyć. Pandemia się kiedyś skończy, a wy wrócicie do szkół i zobaczycie, że zaraz będą bolały was stawy, że gdzieś tam ten długopis będzie wam nie leżał w dłoni, bo się okaże, że ręka się szybko męczy, a tak naprawdę w prosty i przyjemny sposób możecie sobie e, tę sytu- tej sytuacji zapobiec, trudnej takiej i bólowej, i po prostu porobić, porysować byle co, byle było fajne, żebyście siedzieli sobie i naprawdę dobrze spędzili czas. Ten samochód, no cóż, tu może gdzieś nawet mogą być drzwi otwarte, coś się podziało i wysypało się masa listów z tego samochodu. Pan listonosz jeździ szybko i gdzieś one tutaj mogły mu się rozsypać. I cóż tutaj jeszcze można narysować? Są bloki, są jakieś śniegowe yy, sople wiszące z bloków. Długopis mi trochę szwankuje, jak zauważyliście, ale i cóż, tutaj można napisać też wesołych, wesołych świąt i muszę kończyć, bo jak widzicie, długopis mi już, że tak powiem, odmówił posłuszeństwa. I tak właśnie wygląda mój gotowy, szybki obrazek, tak naprawdę taka szybka fantazja i reakcja na przeczytany przeze mnie wiersz. Oczywiście wierzę, że wy, tak jak mówiłam, zrobicie przepiękne, kolorowe i barwne prace. Ja zrobiłam to szybciutko, ponieważ dzisiejszy dzień jest szczególny i nie chcę Wam zajmować wiele czasu. Pokażę tylko jeszcze kilka prac, które wykonałam wcześniej, żeby może inne osoby zainteresować i zainspirować. I tu jest też wykonany też tym właśnie długopisem. Nie wiem, czy to jest tak widoczne, ponieważ tło jest zielone, natomiast długopis jest srebrny. Mam nadzieję, że ten kontrast jest widoczny, to połyskuje. To są bardzo takie prace rysunkowe, takie schematyczne, uproszczone, Ale wy, jak mówiłam, możecie ruszyć swoją fantazję, w związku z tym, że mieszkamy w Grudziądzu, to grudziądzką fantazję i wykonać fantastyczne prace. Tutaj jeszcze Wam pokażę taką pracę, która wykonana jest akwarelkami, czyli farbami wodnymi. Zachęcam do y, takiej aktywności właśnie dzięki tym farbom. Możecie przepięknie y, wykonać pracę. Jest to i trudna, i łatwa technika. Myślę, że dla początkujących będzie o tyle ciekawa, że te farby dają dużo możliwości fantastycznych przejść i takich rozmydleń. Y, Tutaj kolejną pracą jest też akwarelka, praca taka świąteczna, zimowa, gdzieś taka samotna choinka w lesie. No i taka ostatnia praca, która jest wykonana też akwarelkami, jest to Droga Mleczna nocą, las, choinka i mam nadzieję, że telewizja jest w stanie pokazać ten taki cichy nastrój i małą gwiazdkę, która świeci, gwiazdę betlejemską, która sygnalizuje ten szczególny dzień. Ja oczywiście liczę na to, że wykonacie fantastyczne prace. Zresztą zawsze takie wykonujecie, zawsze one są przepiękne i cudowne i jest problem wybrać tę najpiękniejszą, ale staram się sprostać temu wymaganiu. Chciałam Wam powiedzieć, że każdy, kto przyniesie pracę, myślę, że wyjdzie z jakimś małym, drobnym upominkiem, a tak jak mówiłam, tych nagród jest bardzo dużo. Do każdego pakietu nagród dołączona będzie płyta przekazana przez Fundację Pomimo Wszystko, której dziękujemy. Wspiera nas też w takich inicjatywach i akcjach związanych z dziećmi. Muszę powiedzieć, że to wy właśnie jesteście naszą nadzieją i dla tego miasta, i dla tego kraju. Dlatego wszyscy widzimy, dorośli, że warto w was inwestować, że jesteście ważni naszym sercom, naszym duszom i naszym umysłom. I w was jest tak naprawdę cała nadzieja dla, dla Grudziądza i dla tego kraju. Proszę Państwa i moi drodzy widzowie, ci najmłodsi, słyszę, mój barszcz już tam bulgocze, bigos pachnie, a coś innego chyba dzwoneczki tam brzęczą na niebie, także żegnam się z Wami już, moi mili, a na koniec chciałabym złożyć Wam wszystkim życzenia. Pragnę złożyć Państwu i Wam, młodzi widzowie, życzenia zdrowia, spokoju i oby święta były naj, pod każdym względem, najlepsze, najwspanialsze, najmilsze i najkochańsze, żeby ten nowy rok przyniósł nam wszystkim, niezależnie od poglądów i wiary, nadzieję na lepsze i spokojne jutro. Żebyście dorastali w zdrowym, normalnym yy, i pięknym świecie, wśród dobrych i mądrych ludzi. Tego Wam serdecznie życzę z całego serca. Przesyłam uściski dla wszystkich Grudziądzan. Oczywiście widzimy się za dwa tygodnie w kolejnym wydaniu Sztuka Cię Szuka, czyli lekcje plastyki. Zapraszam serdecznie, żegnam się, do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!